Cześć, witam Was serdecznie z mojego osiedla. Przychodzę do Was z nowościami, z nową ofertą powitalną specjalnie dla widzów Weszło Fuksem, a w zasadzie specjalnie dla nowych widzów kanału Weszło Fuksem, więc jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, albo jeśli jeszcze nie masz konta w Fuksiarzu, to zostań, bo powiem Ci po pierwsze, jaki nowy bonus powitalny Fuksiarz oferuje dla Was, dla widzów kanału, po drugie pokażę Ci, jaki kupon stawiam na dzisiejsze mecze, a w zasadzie na po prostu mecze tego tygodnia europejskich pucharów. Serdecznie zapraszam. Zakład bez ryzyka 100% do 300 zł. Taki bonus oferuje Fuksiarz dla każdego, kto zarejestruje się z linku, który jest na dole pod tym filmikiem. Kwota waszego pierwszego zakładu, jeżeli okaże się ten zakład nietrafiony, wraca na wasze konto w postaci freebetu, który można sobie wykorzystać na grę w Fuksiarzu. Żeby spełnić warunki tej promocji, należy postawić zakład bez ryzyka 100% do 300 zł. Taki zakład, taką promocję powitalną oferuje Fuksiarz dla każdego, kto zarejestruje się z linku, który jest na dole. Co istotne, tylko widzowie kanału Weszło Fuksem, a więc tylko link, który jest na dole, uprawnia do odbioru tej promocji powitalnej. Jeżeli chcecie grać w Fuksiarzu i chcecie skorzystać z tej takiej standardowej promocji powitalnej, no to niezależnie od tego, jak się zarejestrujecie, możecie to zrobić. To jest oferta dla wybrańców, dla Was, dla widzów kanału Weszło Fuksem, którzy jeszcze nie mają konta w Fuksiarzu. Żeby odebrać ten bonus powitalny, należy postawić swój pierwszy zakład do 300 zł. Jego wartość minimalna to 50 zł, a więc musicie postawić co najmniej 50 zł i zakład musi być AKO, czyli co najmniej dwa zdarzenia muszą się na nim znaleźć. Kurs każdego z tych zdarzeń to co najmniej 1,6. Ja dzisiaj przygotowałem dla Was dwa zdarzenia, które mam nadzieję, że wejdą i będę się cieszył z wygranej w swoim zakładzie powitalnym. Jeżeli ten zakład nie wejdzie i zagracie poprzez link, który jest na dole, no to kwota wraca na wasze konto w postaci freebetu, jak wspomniałem, do 300 zł. Manchester City, Real Madryt. Wszyscy zastanawiają się, czy to przedwczesny finał Ligi Mistrzów i bardzo możliwe, że tak. Bardzo możliwe, że mierzą się dzisiaj dwie najmocniejsze drużyny na kontynencie. W tym pierwszym meczu był remis 1-1 na Santiago Bernabeu i w zasadzie nie wiadomo, kto bardziej się cieszy z tego wyniku. Tak teoretycznie wydaje się, że to rezultat, który bardziej promuje Manchester City, który teraz będzie grał u siebie i który teoretycznie, no u siebie, skoro wywozi z trudnego terenu 1-1, to u siebie ma większe szanse, żeby ten mecz przepchać i to City są faworytem bookmacherów. No nic dziwnego, drużyna, która przyklepała niemalże mistrzostwo Anglii. Natomiast wiemy, jaki jest Real Madryt. Wiemy, że Real Madryt uwielbia grać ciężkie mecze. Dla Realu Madryt nie ma sytuacji, z których by nie wyszedł. Real Madryt kocha wyzwania i to, że w pierwszym meczu u siebie miał 1-1 i jedzie teraz do Manchesteru, To jest żadne wyzwanie przy tym, co robił Real Madryt w poprzednich latach. Pamiętamy chociażby mecz Realu Madryt z Manchesterem City z poprzedniej edycji Ligi Mistrzów, czy też dwumecz, kiedy to w pierwszym spotkaniu Manchester wygrał 4-3, w drugim, w końcówce, w drugiej połowie Riyad Mahrez strzelił gol na 1-0, a więc Manchester City miał wynik 5-3, no i wydawało się, że dowiezie ten wynik. Real musiał strzelić dwie bramki, żeby doprowadzić do dogrywki. No gdzie? No przecież to raczej niemożliwe, raczej bardzo ciężkie zadanie. No ale Real w swoim stylu zrobił to i doprowadził do tej dogrywki, a w dogrywce strzelił trzecią bramkę i w konsekwencji to on znalazł się w finale Ligi Mistrzów, a nie Manchester City. Real Madryt, no pamiętny mecz z PSG, kiedy to w pierwszym spotkaniu było 1-0 i mówiliśmy, że to taki totalnie, ale to totalnie najniższy wymiar kary dla Madrytczyków, którzy no, wyglądali jak drużyna o wiele, o wiele, o wiele gorsza niż Paryżanie. W drugim meczu też nie wszystko się układało po myśli królewskich, a mimo to wygrali 3-1. Oni po prostu nie muszą dobrze wyglądać, a mogą wyeliminować bardzo trudnego rywala, nawet mimo niekorzystnego dla siebie wyniku. Dlatego mój zakład na to spotkanie będzie skierowany w Real Madryt. Nie wiem, czy X, czy Real Madryt. Tutaj mam pewną zagwozdkę. Pewnie bliżej byłoby mi tutaj do awansu Realu Madryt. Natomiast ja postawię na to, że Real Madryt będzie lepszy w drugiej połowie, że wygra tę drugą połowę. 4,80 to jest duży kurs. Wydaje mi się, że właśnie mniej więcej takie będzie to spotkanie, że Manchester City strzeli gola, ale w końcówce to Real albo wyrówna, albo przechyli szalę na swoją stronę, wygrywając na trudnym terenie w Manchesterze City. Czego się obawiam? Tego się obawiam, że zajdzie takie typowe równanie do średniej, no bo ileż można być Manchesterem City? Ileż można wydawać tak potężne miliony euro na zawodników, a nie wygrywać żadnego trofeum? Myślę, że możemy tutaj mówić już o takiej sytuacji, kiedy no po prostu musi już Manchester wygrać i to wynikałoby z czystej statystyki. Manchester ma też ten swój brakujący element, czyli napastnika, no bo Erling Haaland jest gościem z innej galaktyki, gościem, który bije wszelkie możliwe rekordy. Zdobył w tym sezonie już ponad 50 bramek, więc jest skuteczny. Natomiast też, co mnie napawa pewnym optymizmem, Real Madryt w pierwszym meczu potrafił wyeliminować go z gry, bo Erlinga Haalanda w ogóle nie było. Pewnym argumentem przemawiającym za moim rozstrzygnięciem jest też to, że w tym pierwszym meczu, w tej pierwszej połowie przeważał raczej Manchester City i to Real wtedy zdobył gola, a w drugiej połowie to królewscy byli drużyną nadającą ton, a Kevin De Bruyne trafił do siatki z dystansu. W tym meczu w Anglii wydaje mi się, że Manchester City będzie chciał mieć inicjatywę od pierwszej do ostatniej minuty.
Będzie to na pewno słodko-gorzki mecz dla Pepa Guardioli, który zapisał się już w historii Ligi Mistrzów tej edycji, będąc pierwszym trenerem, który po raz 10 awansował do półfinału tychże rozgrywek. No, Pep Guardiola z jednej strony pewnie się cieszy, no bo to jest naprawdę duża sprawa, tyle razy być w takim elitarnym gronie. Z drugiej strony po raz ostatni Ligę Mistrzów wygrał w 2012 roku. W zeszłym sezonie odpadł na poziomie półfinału, dwa sezony temu przegrał w finale, trzy razy był w półfinale z Bayernem Monachium, też mu się nie udawało. No pewna łatka przegrywa w Lidze Mistrzów do Pepa Guardioli zaczyna przylegać, czy już przylgnęła całkiem mocno, no i tenże szkoleniowiec chciałby ją wreszcie odkleić od siebie, no bo niewątpliwie jest wybitnym trenerem i niewątpliwie wszelkie narzędzia ku temu, żeby wreszcie wygrać Ligę Mistrzów ma. Jeżeli ten Haaland mu nie pomoże, no to co jeszcze może mu pomóc? Pewnie tak się wszyscy możemy zastanowić. Natomiast to jest Real Madryt i wydaje mi się, że bliżej temu rozstrzygnięciu do typowego Realu Madryt. Drugi mecz, jaki wrzucam na kupon, żeby spełnić warunki promocyjne, to mecz Bayeru Leverkusen z AS Roma. Tutaj kieruje mną trochę myślenie życzeniowe, trochę taka odwrotność mojego typu na mecz City Real Madryt, bo wydaje mi się, że też Bayer Leverkusen musi w końcu wyrównać do średniej i coś wygrać. I być może tą wygraną będzie Liga Europy. Wiadomo, że trudne zadanie ma Bayer Leverkusen na własnym podwórku, gdzie zdominował rozgrywki krajowe Bayern Monachium i ciężko oczekiwać od tego klubu, takiego klubu bardzo dobrze zarządzanego, klubu, który zawsze jest w czołówce. Trudno od niego oczekiwać mistrzostwa na krajowym podwórku i puchary zdają się być jedyną albo taką najkrótszą drogą do tego, żeby coś wreszcie wygrać. A wiadomo, jaki jest Bayer Leverkusen. Oni mają w Niemczech dwa przydomki, Neverkusen oraz Vizekusen. Te dwa przydomki wręcz zarejestrowali jako swoje znaki towarowe. Tak bardzo wpisały się one w tożsamość klubu. No bo żeby znaleźć ostatnie trofeum w wykonaniu klubu z Leverkusen, należy cofnąć się do czasów, kiedy grał w tym zespole Andrzej Buncol, czyli jest to bardzo, bardzo, bardzo dawno temu. Natomiast Bayer cały czas jest w czołówce niemieckiej piłki i to jest pewien paradoks, bo oni no niby są na tych takich dobrych miejscach, na miejscach, które są blisko Bayernu Monachium, a jednak nie są w stanie nic wygrać. Dlatego wydaje mi się, że z Xabi Alonso, z gościem, który jest w stanie zaszczepić taką zwycięską mentalność w tym zespole, są w stanie pokonać Romę, z którą przegrali w pierwszym meczu 0-1 i być może doprowadzą do dogrywki. Wydaje mi się, że z kim, jeśli nie z Xabi Alonso, to się ma wydarzyć. Xabi Alonso coś w życiu wygrał i wie, jak to robić, to na pewno. A więc te dwa zdarzenia lądują na moim kuponie. Stawiam 200 zł na to, że tak się wydarzy i mam do wygrania 1750 zł. Jeżeli ten zakład mi nie wejdzie, to 200 zł trafi na moje konto z powrotem w postaci freebetu. To oczywiście taka symulacja, bo ja już swoje konto w Fuksiarzu mam, a jeżeli nie masz ty, to możesz je założyć z linku, który jest na dole. Możesz także wziąć udział w konkursie dla pierwszych trzech osób, które jako pierwsze wytypują dokładny wynik w meczu Manchesteru City z Realem Madryt i wskażą przynajmniej jednego strzelca gola w tym spotkaniu. Dla tych trzech osób mamy przygotowane freebety w wysokości 50 zł do wykorzystania na grę w Fuksiarzu. Oczywiście warunkiem do tego, żeby wziąć udział w tym konkursie, jest posiadanie konta w Fuksiarzu. Jeśli nie masz, to na dole masz link i subskrybowanie tego kanału. Dzięki serdeczne za dziś. Życzę Wam i sobie wygranych, bo na pewno mecz City z Realem Madryt jest jednym z ciekawszych spotkań do typowania w ostatnich dniach i tutaj przeróżne scenariusze są możliwe. Mi się wydaje, że jednak ten taki najbardziej, najbardziej typowy dla Realu Madryt.